Dzień dobry, 8 sierpnia. Pogoda nas niestety nie rozpieszcza. Jak widzicie, czarne chmury, deszcz pada i niestety, ale taka prognoza jest przewidziana również na najbliższe dni. A jako że mamy 8, to zostały dokładnie 3 dni do Irona. Co to oznacza? No trzeba zacząć pierwsze przygotowania. Trzeba się ogolić, obciąć paznokcie, żeby potem to mocno nie przeszkadzało. Ja jadę teraz do fizjoterapeuty, mamy 7:55. Dzisiaj nie ma treningu, dzisiaj jest tapering, delikatny, dosłownie jakiś spacerek, a następnie ładujemy węglowodany i cały czas się nawadniamy. Dzisiaj ładowanie jest delikatne, od jutra zaczynamy mocno. Jutro ruszamy do Gdańska i myślę, że więcej rzeczy pokażę Wam jutro. Zobaczcie na tą pogodę, no to jest jakiś <laughs> kurna koszmar. Mam nadzieję, że to się polepszy. Jeszcze dwa słowa o mnie. Tak jak myślałem, waga jest fajna. Nie nagrywałem ostatnio, więc powiem. 72,8 pokazała waga dzisiaj i 73,1 na drugiej. Więc myślę, że przy teraz odstawieniu całkowicie całego takiego gównianego pokarmu, a skupieniu się tylko i wyłącznie na pokarmie dobrym, czyli ładowaniu węglowodanów, dobrym nawodnieniu, myślę, że waga startowa może być w granicach 72,5, czyli to jest 2,5 kilo mniej niż na maratonie krakowskim. Także jestem dobrej myśli. No to lecimy na igły. Piątek, 9 sierpnia. Ja już zapakowany. Jest 8 rano, myślę, że jakieś 7-8 godzin i będziemy w Gdańsku, także do zobaczenia w Gdańsku. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. I w takim właśnie morzu trzeba będzie popłynąć kilometr w głąb. Jest sraka. No trochę większe niż nad Krasnym. No i zaraz spróbujemy wypłynąć sobie za te bojki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie jest taka zimna, jak się wydawało. Nie ma tragedii. Zobaczymy, jak się będzie pływać.
Pierwsze wrażenia. Jest większa wyporność. Nie wiem, czy mnie słychać, będę mówił tak. Jest większa wyporność, zdecydowanie. Pod prąd płynie się dużo, dużo ciężej, ale z prądem płynie się rewelacyjnie. Jest słono, więc po 20 minut pływania chce mi się trochę żygać, bo się nałykałem. Ale ogólnie nie ma strachu, no trzeba wyczuć falę, trzeba wiedzieć, kiedy się wynurzać. Płynie się podobnie, jest fajna wyporność, w piance jest bezpiecznie, nawigacja była super, także okularki tego speca od Tyra naprawdę zajebiście się sprawdzają. No i przepłynąłem sobie około kilometra, jutro będą dwa, zobaczymy, jak będą fale. Dzisiaj jest tak chyba w miarę, nie wiem, nie znam się na morzu, ale jest okej, naprawdę czuję się zdecydowanie pewnie po takim treningu. Sobota, dzień przed zawodami, pogoda nas nie rozpieszcza, delikatnie kropi. Dziś żegnamy Gdańsk i przenosimy się do Gdyni. Jak widzicie, pogoda tragiczna. Lepsze to oczywiście niż upał 400-stopniowy. No ale pada, wiatr, zaraz zobaczymy, jak wygląda morze. Wchodzimy właśnie na skwer Kościuszki, także zbliżamy się do strefy zmian. Sprint rozpoczął się jakieś 20 minut temu, więc pewnie wszyscy już wyszli z wody. Zobaczymy zaraz i pewnie zaraz gdzieś tutaj ruszą na rowery. Po czym poznać, że dotarliśmy na Ironmana. Ludzie w piance chodzą po ulicy. A tutaj wyjeżdżają rowerzyści. O,
Biegał, szukał roweru tutaj. Widziałeś?
guma i koniec. Oby jutro się to nie wydarzyło. O, patrz, zwycięzca jedzie chyba. Pierwszy rower. Patrz, jadą następni. Ten, no <laughs> Lis. Łukasz Lis, właśnie z nim mieliśmy trening. Z tym gościem miałem trening w Kraśniku. Chyba przyjechał jako drugi na rowerze. Wow. Dawaj, Łukasz! Dawaj, Łukasz!
Sprint został podzielony na dwie frakcje. Jedna to mężczyźni do 40 roku życia, a druga to wszystkie kobiety oraz mężczyźni po 40 roku życia. Niestety ze względu na to, że było ponad 1000 chętnych, nie dało się tak tego pogodzić, aby wszyscy wystartowali razem. Pierwsza frakcja to ta, którą przed chwilą widzieliście, wygrał ją oraz całe zawody Piotr Ławicki, a drugi był Łukasz Lis. Także wielkie gratulacje. W tym momencie widzicie rozgrzewkę drugiej frakcji, która startowała o godzinie 12, dzięki czemu mogliśmy zobaczyć cały start w morzu i te piekielne warunki, które zastali na starcie. Zresztą zobaczcie sami. Wyciągnięto ponad 100 osób. Szok, panika, fale. Wielu to po prostu przerosło. Z morzem nie ma żartów. Wielu debiutantów po prostu postanowiło nie wystartować, stąd też sporo DNS, jak i DNF w tym wyścigu. Wiatr to pewnie słyszycie, zobaczcie na te fale. Nie wiem, czy to oddaje kamera, ale te wszystkie łódki to są już pełne łódki triatlonistów, którzy nie płyną. I żeby coś takiego pokonać, zobaczcie tam, ludzie już dryfują i czekają na kolejne łódki. Tutaj widzicie ostatnią sekcję pływania, czyli wyjście z wody na strefę zmian. Tutaj było już stosunkowo łatwo, bo jak widzicie był falochron od portu i jak się tylko tutaj wpłynęło, to już tak naprawdę czuło się jak na basenie. Teraz obserwujemy strefę zmian, wygląda ona analogicznie do jutrzejszych zawodów, worki czerwone są do biegu, niebieskie są na rower, zresztą będę pokazywał to później. Tutaj widzicie jeszcze ostatnią fazę, czyli bieg na 5 km. Pogoda była super do biegania w porównaniu do tego, co my mieliśmy następnego dnia, więc ci, którzy przeżyli morze, mieli naprawdę super nagrodę. Lecisz! No i strefa finishera, tutaj jutro będzie dużo bardziej słonecznie, będzie dużo więcej kibiców, zresztą całą atmosferę zobaczycie jeszcze na tym filmie, także stay tuned, a teraz przenosimy się kilka godzin później i zobaczymy, jak wyglądało Expo na tegorocznym Ironmanie.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Oficjalny samochód Ironmana. Uwaga.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Tak. Bardzo miło. Dosłownie przed sekundą podszedł do mnie chyba mój pierwszy widz, którego spotkałem na żywo. Pogratulował dobrej roboty z kanałem, w ogóle czułem się mega dziwnie. Także dzięki jeszcze raz, kolego, super, super, że w ogóle podszedłeś. Byliśmy w oficjalnym sklepie Ironmana. Zwykła koszulka polo 150 zł. Jakakolwiek rzecz sportowa, czyli już z takiego materiału powiedzmy do startów, to minimum 300 do 500 zł. I właśnie przeszedł M-kon. Nie ma, nie mogę. Tu będzie sesyjka. Tu będzie na pewno zdjęcie na Instagrama.
W 750-metrowym odcinku pływackim.
Dostaliśmy do kibicowania. Bezpośrednio po Expo przenieśliśmy się na główną trybunę, gdzie odbyła się prezentacja zawodników pro.
Ladies and gentlemen, this is Olympic champion, world champion, Ironman champion, Jan Frodeno! Czy jutro poradzi sobie z całą elitą? To jest, mili Państwo, elita.
No i dotarliśmy do hotelu. Można wnieść rower. Teraz co przyszło nam w tym wielkim pakiecie? Naklejki oraz przewodnik, karnety na Welcome Banquet, after party, oczywiście czepek, okulary, jakaś linijka, numer z chipem, koszulka to akurat nie była w pakiecie, ale dawali też za darmo i to dla dzieci chyba są, ale pasują na moją żonę, więc good. Chip, który mogę podczepić, muszę w zasadzie podczepić na lewej nodze i nie mogę go zgubić, potem muszę go oddać. Tatuaże, żeby wyglądać jak pro. Tutaj jest plecak zajebisty, bardzo fajny. I tutaj system welcome, czyli to co na run, to co na bike. No i koszulka finishera, no to wiadomo, jak będę finisherem, jak nie, to koszulki nie będzie. Ok, szybka zmiana lokalizacji, idziemy na Welcome Banquet, znajdował się on od razu obok naszego hotelu, także bardzo fajnie. Welcome Banquet był oczywiście w ramach pakietu, jeżeli chciało się pójść z osobą towarzyszącą, można było dokupić taki bilet za 10 euro, co uważam za wygórowaną cenę za to, co dostaliśmy, bo tak jak widzicie, oprócz makaronu była jedna woda i jedno ciastko, plus lech free. I to było w ramach 10 euro. Jeszcze oprócz tego w pakiecie był kupon na Red Bulla, można było wziąć jednego Red Bulla, a w strefie finishera Red Bulle były po prostu za free. Tak jak tutaj widzicie, makarony były 3 do wyboru, można było wziąć tylko jeden, nie można było sobie spróbować na przykład, nie wiem, trzech po trochu.
Co no, było trochę słabo jak na tak dużą imprezę i jak na tak duży koszt pakietu startowego. No i ostatnia czynność, która nam została tego pięknego, mega zajętego sobotniego dnia, to jest wprowadzenie roweru do strefy zmian. Także zbieramy się i lecimy na strefę zmian ze wszystkimi gratami. No i wchodzimy do strefy zmian. Zobaczcie to. Tu widać, że Jan Frodeno jeszcze nie wstawił swojego roweru. Okej, dotarłem do siebie. Numer 708. Dobra, idziemy mieszać worki. No, a tutaj mamy rewię mody. Zobaczcie na to. Dyski, wysokie stożki. Zobaczcie tam. Kilka ładnych milionów złotych tutaj stoi.
Mają rozmach, skurwysyny.
Dobra, teraz pokażę Wam, jak działają strefy zmian. Tutaj będziemy wychodzić z wody, tam płyniemy w morzu, wpływamy za falochron do portu. Następnie szukamy swojego worka. Pierwszym workiem jest niebieski. Tam mamy wszystkie graty do przebrania na rower. To mogą być buty, buty mogą być przy rowerze, ale na pewno jest tam kask i za to jest dyskwalifikacja, jeśli go tam nie ma. No i oprócz tego w tym worku możemy mieć pasek do tętna, ewentualnie jakąś koszulkę do przebrania, spodenki rowerowe, wszystko. Przebieramy się w tym namiocie, następnie po drugiej stronie namiotu mamy strefę zrzutu i wszystkie rzeczy po pływaniu wrzuciliśmy do worka i wrzuciliśmy do strefy zrzutu. Lecimy, szukamy naszego roweru. O czym należy pamiętać? Pianka, okularki, czepek muszą znaleźć się w tym worku, bo jeżeli je gdzieś zostawimy, to również dostajemy kary, a czasami nawet dyskwalifikację. Znaleźliśmy rower, sugerowaliśmy się latarnią lub właśnie chociażby tym napisem. Łapiemy go i z tym rowerem już w butach lub właśnie w samym kasku lecimy do tej bramki. Pod tą bramką jest linia i za tą linią dopiero można wskoczyć na rower. Jeżeli zrobimy to wcześniej, dostajemy karę. Strefa zmian z roweru na bieg jest bardzo podobna. Wjeżdżamy z powrotem tą bramką, którą widzieliście przed sekundą, zeskakujemy przed linią, odstawiamy rower na swoje miejsce. Następnie biegniemy tutaj dookoła, szukamy swojego czerwonego worka, w którym mamy rzeczy na bieg. Musimy załadować kask i wszystkie inne rzeczy, które nam zostały z roweru i nie chcemy ich brać na bieg, do tego worka. Znowu jest strefa zrzutu, zrzucamy ten worek i wybiegamy na bieg. Jest Jana Frodeno rower.
Kolejka?
Hello, hello. You too, man. All the best. Thank you. Thank you very much. Last one. Zobaczcie dla porównania, jak się morze uspokoiło. Piękna tęcza w tle, spokojniutko, bez fal. Mogłoby tak jutro być. Teraz jest godzina już 7:10 prawie. Strefa jest do 7:30, start jest o 8:00, a ja jeszcze lecę z pompką na strefę zmian. Podbiec, sprawdzić wszystko. Zjadłem dobre śniadanie. Pianka, wszystko jeszcze w hotelu, bo zaraz wracam. No nerwy są ogromne, nerwy są ogromne. Chyba jestem jedyną osobą, która nie ma poduchy w gaciach na rower. 90 km. Także pewnie nie będę mógł chodzić. Ostatni luk. Dopompowane. Ostatni luk na strefę. Ale ludzi. Płyniemy do tej ostatniej boi. Nie wiem, czy to w ogóle pod słońce widać. Za tą wieżyczką jeszcze jest boja, potem po lewej stronie jest boja, za tym mostem, za tym wpłynięciem do portu. Ale dzisiaj mamy piękną wodę. Bez porównania do wczoraj. Jak jezioro. No i ruszyli. Na początku zawodowcy o godzinie 8 my mieliśmy najlepsze miejsce, jak można zobaczyć, pierwszy rząd w wodzie, bo byliśmy jeszcze podczas rozgrzewki, a zaraz potem rozpoczął się rolling start dla age grouperów. Rolling start był w formule puszczania 8 zawodników co 10 sekund, w zależności od tego, jaki czas zadeklarowali przed startem. Ja wystartowałem mniej więcej jakieś 20 minut po tym wystrzale. O tym, jak poszła mi każda z dyscyplin, opowiem zaraz po zawodach, ale w tym momencie chciałem podziękować mojej żonie, bo wypatrzyć mnie wśród 2000 ludzi ubranych w czarną piankę i niebieski czepek to jest jakiś kosmos, a jak widzicie, nawet tutaj przy wyjściu z wody również mnie widać.
Dawaj! Dawaj! Woo! Go, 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 go! Dobrze, dobry czas masz, bardzo dobrze! Sztos!
Zobaczcie na to, pierwsza strefa zmian, ponad 1000 rowerów na strefie, także wiedziałem, że pływanie poszło mi bardzo dobrze. No i już po przebraniu wybiegam na 90 km roweru.
Woo! Powodzenia!
Niestety z etapu rowerowego nie mam żadnych ujęć, bo wszystko odbywało się poza granicami Gdyni. W tym czasie, kiedy ja kończyłem rower, moja żona nagrywała zwycięzców, a potem przeniosła się na etap biegowy.
Dawaj, Mariusz! Dajesz, dajesz!
Dawaj! Widzimy się na mecie. Dajesz, dajesz.
Raz tu będę.
Dobra, to leć! Ostatnia prosta. Musisz dać radę.
5 km, 6 niecałe.
Dawaj, dawaj.
Mikrometr.
Już niedługo.
Adriano, wielkie brawa! Powitajmy na mecie pierwszą kobietę, Amelie Rose Washington!
2 hours later.
Tyle energii na samej końcówce. Ja myślę, że Mariusz!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Tomku, ja myślę, że czasem oni mogą szykować się 70 mil i 200 yardów do tego finiszu, wiesz?
Kręci się nawet. 6:06. Jestem mega zadowolony. Mówię to teraz na świeżo. W koszulce finishera. Pływanie. 38 minut około, troszeczkę więcej. Bardzo łatwe. Morze było totalnie łagodne. I jedyny mankament to meduzy. Nie parzyły, natomiast były mega nieprzyjemne w dotyku. I wydaje mi się, że poszło mi bardzo dobrze, czyli 2 minuty na 100 metrów, 38 minut, byłem bardzo zadowolony. Pierwsza strefa zmian, niestety 5 minut, liczyłem troszkę szybciej, ale ta strefa była ogromna. Tam trzeba było biegać po 400-500 metrów, tak jak widzieliście w filmiku, więc tyle wyszło. Rower zaczął się bardzo, bardzo słabo. Początek bardzo mocny pod górę, więc ja tam zwalniałem maksymalnie jak mogłem i rzeczywiście opłacało się, bo później tą średnią, chyba na połówce średnią miałem około 26-27 km, chciałem celowałem 28-29, ale powrót był genialny, był cały czas z góry, ja tam jechałem kilka kilometrów po 50 km na godzinę, więc naprawdę było szybko. I średnia wyszła mi ponad 29. W ogóle wrzucam wam tutaj czasy wszystkie, bo nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że jak 29 km, czyli około 3:06 do 3:08, mniej więcej tyle wyszedł mi rower. I druga strefa zmian 4 minuty, dlatego że musiałem się wysikać. Ale ogólnie też wybiegłem na bieganie świeży w miarę, dlatego że no może 5-6 BPM-ów za dużo miałem na rowerze, ale w momencie, kiedy przeszedłem do biegania, było ponad 30 stopni w cieniu. Było naprawdę ciężko, ale zacząłem specjalnie zwalniać, naprawdę się tego pilnowałem. Zwolniłem do 5:50, może 6 minut, no i w tym wypadku udało mi się to utrzymać do jakichś 7 km. Po 7 km Zaczęła się tragedia, zaczęło się chodzenie, dobieganie, wyznaczenie sobie małych celów, czyli dobiegnięcie na przykład do stacji żywieniowej, tam woda, izotonik, plus żele, które miałem w kieszonkach, no i gąbki, które też ratowały życie i dziewczyny, które lały wodą, to też mega ratowało życie. Klimat był niesamowity, podejrzewam, że gdyby nie klimat, byłoby jeszcze gorzej, ale naprawdę jakieś ludzie wbiegający na Świętojańskiej, kibicujący, mówiący do ciebie po imieniu, bo miałeś napisane na numerze swoje imię, więc zwracali się do ciebie po imieniu i to było mega fajne. Było multum kibiców, były mostki, pod którymi się przebiegało i tam stali kibice. No była po prostu rewelacja. Natomiast czas tego półmaratonu wyszedł mi chyba 2 godziny 10 minut, więc z tego 5:50 zrobiło się nagle 6:20, a i tak w ogóle cud, że to dobiegałem. Naprawdę było strasznie gorąco i strasznie ciężko. Zresztą jak zobaczycie sobie miejsca, to pływanie zrobiłem bardzo dobre, bo na pływanie wyprzedziłem chyba łącznie z 1000 osób, bo byłem chyba 1100 na 2100 osób. A bieganie myślałem, że jest tragiczne, natomiast porównując do innych widziałem, że to jednak nie jest aż takie tragiczne, dlatego że większość tych słabszych amatorów no tak pobiegło. I łączny czas wyszedł mi 6 godzin 6 minut. I do tego dodam, że strefa finishera, czyli strefa ta na czerwonym dywanie, to jest w ogóle wow. Tam wbiega się, ludzie tłuką w te metalowe drabinki, przybija się piątki, przybija się piątki z organizatorem, też się do ciebie zwracają po imieniu, przekraczasz metę, ręce w górze i po prostu uczucie niewiarygodne, naprawdę. Nie powiem, że polecam każdemu, ale polecam każdemu, kto jest dobrze przygotowany. A, jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała. Na rowerze miałem takiego farta, że na tym przesmyku, tutaj też na mapce wam pokażę, dokładnie na tym malutkim przesmyku, ja akurat jechałem w stronę oczywiście początkową, czyli to był jakiś tam 15 km, czy tam 20, a Jan Frodeno miał pewnie z 70, no i mijał mnie w drugą stronę, także on miał średnią prędkość 45 na godzinę na 90 km. Tam jechał pewnie z 55. Po prostu świsnął obok, także to było super, że można było zobaczyć ich jeszcze. Myślałem, że ich nie minę nigdzie na biegu, na rowerze, dlatego że no na biegu, jak ja schodziłem na bieg, to on kończył zawody. No i oczywiście wygrał. Jeszcze organizacyjnie, bo naprawdę warto o tym powiedzieć. Dla mnie najlepsza impreza, na jakiej w ogóle byłem, jeżeli chodzi o organizację. Wszystkie zasady mega przestrzegane, drafting na rowerze, cały czas jeździli sędziowie na motorach, świetna prezentacja prosów dzień wcześniej, wyścigi sprintu, to tak jak widzieliście na filmiku, no tragiczne warunki, ale też super zorganizowane. Naprawdę wszystkiego przestrzegali, naprawdę strefa zmian z rowerami, no kosmos. Bardzo dobrze wszystko wytłumaczone, był samouczek na internecie, były gazety, naprawdę strefa finishera w ogóle świetna, mnóstwo owoców, Red Bulle, jakieś tam piwa bezalkoholowe, Jakieś tam strefy, gdzie można było się wykąpać. Uważam, że właśnie marka Ironman zobowiązuje i te przestrzeganie zasad, tylko to wszystko dookoła naprawdę uważam, że robi robotę i ta impreza będzie jeszcze, jeszcze bardziej popularna. Jeżeli chodzi o zawody, to przypomniało mi się, że spotkałem też sporo ludzi, youtuberów, na przykład tego gościa króla rowerów z Airbike'a, Nurka, czyli Marcina Hinca, który prowadzi wywiady, w ogóle zbiliśmy piątki, pytałem go, mówił, że też bieganie mu nie poszło zbytnio. I naprawdę powiedział, że ten czas jest spoko jak takie warunki, więc dzięki Marcin, miło było poznać. Spotkałem też Kasię Glinkę, no zawody spoko, nie? Debiut 6:06, pewnie można było kilka minut urwać gdzieś tam, ale ja jestem bardzo zadowolony. Teraz jestem na wakacjach, więc zostaję tu jeszcze pewnie ze 3 dni. Także na tyle.